Witajcie! Dziś przeniesiemy się do okopów i pierwszej wojny światowej w grze tysiąc dziewięćset szesnaście Der Unbekannte Krieg. Czy ten darmowy horror nadal potrafi przestraszyć? Bardziej niż inne klasyki gatunku? Zapraszam do recenzji. Gra została stworzona przez duńskiego dewelopera Jakoba Strøma jako projekt studencki i wydany w dwa tysiące jedenastym roku. Choć to niewielka produkcja, szybko zdobyła uznanie wśród fanów horrorów. Przejdźmy sobie teraz do rozgrywki. Wcielamy się w żołnierza, który budzi się samotnie w ciemnych, ciasnych okopach. Naszym celem jest znalezienie drabiny, która pozwoli nam uciec. Problem w tym, że w tych samych okopach czai się coś, czego nie powinno tu być. Prehistoryczne dinozaury. Tak, dobrze słyszysz. W tej wojnie nie tylko wrogowie są zagrożeniem. Ale to jeszcze nie koniec. Nasz bohater jest w tragicznym stanie. Nie tylko fizycznym, ale i psychicznym. W trakcie walki miał kontakt z gazem musztardowym, co sprawia, że jego percepcja rzeczywistości jest mocno zaburzona. Halucynacje, dezorientacja i paranoja sprawiają, że czy to, co widzimy, jest prawdziwe, czy to tylko efekt jakiegoś zatrucia. Dinozaury mogą być wytworem jego pomysłu, albo mogą być rzeczywiste. Rozgrywka skupia się na eksploracji i przetrwaniu. Naszym głównym narzędziem jest mapa, która znajduje się gdzieś w okopach. Dodatkowo możemy podnieść flary, które pomagają nam nawigować w ciemności, ale najważniejsze są kończyny poległych żołnierzy. Możemy je zbierać i rzucać, by odwrócić uwagę dinozaurów.
Jezu, z tymi dinozaurami to naprawdę nieźle wymyślono.
W grze również możemy znaleźć broń palną i trochę amunicji do niej, ale od razu mówię, że odradzam wam jej używać. Jest strasznie niecelna. Okej, przejdźmy sobie teraz do klimatu i strachu. Gra doskonale oddaje ponury, klaustrofobiczny klimat pierwszej wojny światowej. Wąskie, ciemne okopy, ograniczenia widoczności i dziwne odgłosy w tle sprawiają, że gracz czuje się zagubiony i niespokojny. Mimo że sama koncepcja dinozaurów w realiach wojennych brzmi absurdalnie, w praktyce działa to zaskakująco dobrze. Ich nagłe pojawianie się w wąskich korytarzach potrafi zaskoczyć bardziej niż typowe jumpscary w innych grach. Strach wynika tutaj głównie z napięcia i atmosfery otoczenia. Nigdy nie wiadomo, co czai się za kolejnym zakrętem. Do tego dochodzi jeszcze aspekt halucynacji. Nigdy nie wiemy, co jest prawdziwe. Tymi słowami przejdźmy sobie do podsumowania. Podsumowując, grafika jak na rok dwa tysiące jedenasty prezentuje się naprawdę zajebiście.
Dźwięk. Uważam, że jest on bardzo klimatyczny i bardzo dobrze zrobiony. Widać, że dobrze oddaje klimaty drugiej wojny światowej. Klimat. No jak mówię, jest perfekcyjnie. Czuję ten klimat drugiej wojny światowej. Jednak te dinozaury trochę to psują. Strach. Co prawda tutaj jest trochę gorzej, bo po kilku rundach i po kilku minutach gry możesz już się przyzwyczaić do wszystkich strasznych elementów. Ogólnie gra dostaje ode mnie ocenę dziesięć na dziesięć. Wiem, możecie się zdziwić, ale gra naprawdę mi się spodobała i uważam ją za bardzo dobry horror. Więc cześć i do następnej recenzji.